Śladami Maryi. Codzienne rozważania różańcowe. Prezentuje ksiądz Grzegorz Góraj.
Ciężko jest w życiu obrać najlepszą cząstkę. Chociaż nasze chęci dążą do tego, by we wszystkim sprawdzić się jak najlepiej. Jednak nie zawsze wychodzi nam tak, jak powinno. Tego przykładem jest Marta, która chciała przedobrzyć. Jezus wskazuje jej tą najlepszą cząstkę. To bycie przy Mistrzu. Jezus, kiedy stawał wobec tajemnicy odkupienia, które ma się dokonać przez cierpienie i krzyż, skończywszy ostatnią wieczerzę, idzie do Ojca. W ogrodzie Getsemani klęka i modli się. Chce przebywać z Ojcem, tak jak Marta chciała przebywać przy Jezusie. Naszym zadaniem jest wybierać spośród tylu rzeczy, które oferuje świat, to, co ze świata nie jest, ale jest w świecie. Mamy wybierać obecność Boga w naszym życiu, by nie zajmować się tym, co do Niego nie prowadzi, ale zawsze mieć Go przed swymi oczyma. Tego uczy nas Jezus w Ogrójcu, by w każdej ważnej chwili powierzać się Jemu, bo łatwiej jest iść za Mistrzem, niż podążać samemu. Panie Jezu, ucz nas, jak mamy dostrzegać rzeczy ważne w naszym życiu i oddawać się im, tak jak Ty oddałeś swoje życie woli Twojego i naszego Ojca. Amen.